Tak łatwo rozsmarujesz twarde masło na chlebie. Ten trik robi robotę. Cieszę się, że już nie muszę pamiętać o wcześniejszym wyciągnięciu masła z lodówki, ani kombinować z jego zmiękczaniem. Wystarczy posiadać zwykłe sitko. Ścierając masło o sitko, nie tylko redukuje się je do nitek, które szybciej miękną, ale również wytwarza ciepło, które konsystencję masła na bardziej miękką. Dla mnie ten sposób to hit. W kilka sekund możesz użyć miękkiego masła do kanapek i nie tylko. Ta kawa to hit internetu. Pokażę szczegółowo, jak ją zrobić. Zacznij od przygotowania składników. Będziesz potrzebować jedną łyżkę kawy rozpuszczalnej i jedną łyżkę cukru. Weź miseczkę, wsyp do niej te składniki i starannie wymieszaj. Następnie dodaj około 2 łyżek ciepłej wody do mieszanki kawy i cukru w misce. Teraz zaczyna się zabawa, czyli ubijanie. Umieść drobne sitko nad miską i trzymaj je stabilnie. Energicznie ubijaj mieszankę kawy, cukru i wody przez sitko. Ten proces zajmie kilka minut, więc bądź cierpliwy i kontynuuj ubijanie, aż mieszanka stanie się piankowa i kremowa. Gdy twoja mieszanka kawowa będzie lekka i puszysta, czas przygotować szklankę. Napełnij wysoką szklankę kostkami lodu. Wlej zimne mleko lub wodę na lód, napełniając szklankę do ponad połowy jej wysokości. Następnie delikatnie nałóż łyżką ubitej kawowej pianki na mleko lub wodę w szklance. Piankowa kawa będzie pięknie unosić się na powierzchni płynu, tworząc przyjemny kontrast. Podawaj natychmiast ze słomką lub łyżką do mieszania. Dostosuj słodycz, zmieniając ilość cukru według własnego smaku. Ta metoda jest nie tylko łatwa, ale także pozwala kontrolować moc i słodycz napoju. Możesz też dodać szczyptę cynamonu i delektować się pyszną kawką. Taka kulka z folii to zbawienie dla twojego domu. Weź folię aluminiową. Urwij dość duży kawałek i podziel na mniejsze kwadraty. Następnie weź kawę mieloną. Kawa to tani i ekologiczny produkt, który ma wiele właściwości. Kolejnym potrzebnym produktem jest sól morska. Sól działa jak naturalny osuszacz i pochłania wilgoć. Na przygotowaną folię włóż małą łyżkę kawy. Dodaj również jedną łyżkę soli. Wymieszaj kawę z solą. Następnie dokładnie złóż na części, tworząc małe kulki. Weź wykałaczkę. Zrób małe dziury na każdej kulce. Włóż takie kulki do lodówki. Kawa i sól morska działają jako naturalny pochłaniacz zapachów. Kawa neutralizuje nieprzyjemne aromaty, a sól morska dodatkowo pochłania wilgoć, co pomaga utrzymać świeżość w lodówce na dłużej. Takie kulki można również umieścić w szafkach kuchennych. Pozbędziesz się niechcianych zapachów i wilgoci. Dzięki temu prostemu trikowi stworzysz świeższe, bardziej przyjemne środowisko w swoim domu.
Włóż posypaną gąbkę do lodówki. Jestem pewna, że mi za to podziękujesz. Wystarczy, że weźmiesz czystą gąbkę, taką, którą zazwyczaj używasz do czyszczenia. Taką gąbkę posyp sodą. Soda skutecznie wchłania całą wilgoć i nieprzyjemne zapachy. Dlatego taka gąbka idealnie pochłania różne zapachy z lodówki. Regularnie wymieniaj gąbkę, a problem nieprzyjemnego zapachu już nie powróci. Od początku stosowania tego triku w lodówce nie pojawiły mi się nieprzyjemne zapachy. Włóż garść do lodówki, a pozbędziesz się jednego problemu na długo. Wystarczy, że umieścisz ją w małym naczyniu i postawisz w lodówce. To prosty sposób na jej prawidłowe działanie. Jeśli chcesz uzyskać jeszcze lepsze efekty, spróbuj sprytnego triku. Oderwij 5 kawałków ręcznika papierowego. Złóż je jak ja na filmiku. Później przygotuj małą miseczkę, wrzuć do niej łyżkę sody oczyszczonej, dodaj jedną łyżkę soli. Wymieszaj je ze sobą. Sól skutecznie wchłania wilgoć, która jest główną przyczyną nieprzyjemnych zapachów. Następnie dodaj łyżkę wody. Wymieszaj składniki, aż uzyskasz jednolitą konsystencję. Rozsmaruj mieszankę na przygotowanym ręczniku papierowym. Mikstura zwilży cały papier. Włóż taki ręcznik do lodówki. Soda i sól razem skutecznie pochłoną całą wilgoć i nieprzyjemne zapachy. Regularnie wymieniaj ręcznik co tydzień. Ten sposób stosuję od lat. I w lodówce nigdy nie mam nieprzyjemnych zapachów. Jeśli to zrobisz, mole, mrówki i karaluchy uciekną z twojego domu. Już nigdy nie będziesz miał robaków w kuchni. Jeśli zobaczysz mole spożywcze, od razu działaj. Te owady potrafią zalęgnąć się wszędzie, gdzie mają sucho i jest sporo pożywienia. Przygotuj miskę i weź trochę zmielonej kawy. 3 łyżki będą idealne. Kawa wydziela intensywny zapach, który odstrasza insekty, zniechęcając je do osiedlania się w szafkach czy spiżarniach. Weź kilka liści laurowych i pokrusz je na mniejsze kawałki. Liście laurowe również działają jako naturalny repelent dzięki silnym olejkom eterycznym, które owady omijają szerokim łukiem. Dodaj jeszcze łyżkę mielonego pieprzu. Pieprz zawiera piperynę, która drażni owady. Pieprz nie tylko odstrasza insekty, ale także zakłóca ich zdolność do komunikacji i orientacji. Zawiń wszystko to w paczuszkę i ponakłuwaj. Rozłóż w różnych miejscach. Mrówki, muchy, mole czy mszyce unikają miejsc, gdzie poczują te przyprawy. Umieszczenie ich w miejscach, gdzie występują owady, pomaga zabezpieczyć żywność przed szkodnikami. Wymieszaj kulki na mole z goździkami. Nie uwierzysz w rezultaty. Moja mama tak robiła. Jej metoda jest bardzo prosta. To prosty domowy przepis. Do garnka wlej 250 ml wody. Do mikstury wykorzystasz składniki, które zapewne masz w domu. Między innymi goździki. Wsyp do wody sporą garść goździków.
Ta przyprawa doskonale działa na wszelkie insekty. Mole, muchy, komary, pluskwy, a nawet kleszcze nie lubią ich zapachu. Zagotuj goździki. Woda zacznie zmieniać kolor na lekko brązowy. Wyłącz kuchenkę i pozostaw garnek pod przykryciem do ostudzenia. Kiedy zaczyna się robić ciepło, różne owady zaczynają pojawiać się znikąd. Goździki skutecznie je odstraszą. Kiedy woda lekko ostygnie, wlej 200 ml octu. Ocet doskonale dezynfekuje powierzchnie, na których pojawiają się owady, skutecznie też odstrasza wiele z nich. Jego zapachu nie lubią muchy i mrówki, działa nawet na mszyce. Dodaj kulki na mole. Odstraszają nie tylko mole. To skuteczny sposób na wiele innych owadów, w tym na rybiki cukrowe czy na karaluchy. Nie tylko owady nie lubią ich zapachu. Wiele zwierząt też unika miejsc, w których te kulki poczuje. Jeżeli masz alkohol, dodaj 200 ml do mikstury. Mieszanka będzie dłużej trwała. Przelej ją do butelki z dzióbkiem i używaj jej na tarasie, w domu, w garażu czy domku letniskowym na działce. Możesz też użyć jej jako odświeżacz do różnych miejsc. Przelej do małej buteleczki i postaw w miejscu, gdzie chcesz pozbyć się owadów i robaków.
Włóż te kulki do szafy z ubraniami i jedzeniem. Będziesz zaskoczony, co się stanie. Okazuje się, że ten tani i prosty trik potrafi rozwiązać irytujący problem. Zrobienie ich jest proste, a składniki są bardzo tanie. Zetrzyj mydło na tarce o dużych oczkach. Wiórki przesyp do miski. Dodaj do nich łyżkę mielonej kawy. Weź ulubiony płyn do płukania tkanin. Wlej miarkę do mydła. Następnie dodaj 2 łyżki octu. Całość dokładnie wymieszaj, żeby powstała jednolita masa. Powinna mieć intensywny zapach. Wytnij z folii aluminiowej kwadrat. Za pomocą łyżeczki umieść miksturę na folii. Zwiń ją i zgnieć w kształt kulki. Rób to delikatnie, żeby nie zrobić dziury w jej powierzchni. Powtórz czynność. Z tej porcji powinny powstać 3 lub 4 kulki. Za pomocą patyczka zrób w niej małe dziurki. Z każdej strony, żeby zapach mógł się z niej wydobywać. Włóż kulki do szafy z ubraniami. Ich zapach odstrasza mole. Będą omijać twoje ciuchy szerokim łukiem. Takie kulki świetnie sprawdzą się w kuchennych szafkach. Odstraszają mole spożywcze i inne robactwo. Ich składniki skutecznie odstraszają również komary. Jeśli masz problem z muchami, wystarczy położyć je w kuchni lub wrzucić do śmietnika.